Powstanie urokliwego sanktuarium na zboczach pasma gór Biokovo związane jest z pierwszą narodową pielgrzymką Chorwatów do Francji. Pątnicy w 50. rocznicę objawień, czyli w 1908 roku, dotarli do Lourdes, w którym Maryja w grocie ukazała się 14-letniej Bernadetcie Soubirous. Chorwacki biskup Juraj Carić, organizator narodowej pielgrzymki, był tak zafascynowany Lourdes, że zapragnął, aby również w jego ojczyźnie powstało podobne sanktuarium. Po powrocie okazało się, że nieopodal miasta Makarska znajduje się jaskinia bardzo przypominająca francuską grotę, w której ukazała się Piękna Pani. Sanktuarium powstało z darów Chorwatów i dzięki zaangażowaniu wolontariuszy. Jego konsekracja odbyła się 15 października 1908 roku. Od tego czasu licznie przebywają tam pielgrzymki, których zachwyca duchowa atmosfera tego miejsca, a także piękno otaczającej przyrody. Pielgrzymów na terenie sanktuarium Vepric wita figura Archanioła Gabriela. Po lewej stronie groty wybudowana jest niewielka kaplica, która nie zwraca większej uwagi. W jednym czasie może wejść do niej niewiele osób, ale to właśnie tam pielgrzymi spotykają się z Jezusem na adoracji Najświętszego Sakramentu. Jest też możliwość wpisania swoich próśb i podziękowań do wyłożonej księgi. Na ścianie skały otaczającej grotę przybywający pielgrzymi umieszczają płytki kommemoracyjne ze swoimi prośbami i podziękowaniami do Matki Bożej z Lourdes. Sanktuarium przetrwało pomimo wielkiego pożaru, który dotknął zalesione pasma gór Biokovo. Jak opowiadają mieszkańcy, z niewiadomych przyczyn ogień został zatrzymany właśnie na obrzeżach tego miejsca, które nic nie ucierpiało. Spalone części drzew widoczne do dziś przypominają o tym nietypowym zdarzeniu.
Na terenie tego bałkańskiego sanktuarium znajduje się również kalwaria ze stacjami Drogi Krzyżowej, której ścieżka pnie się pod górę. Przy 12. stacji został pochowany założyciel tego chorwackiego Lourdes, biskup Juraj Carić.